Dokładnie szesnastego grudnia minie rok od czasu, gdy Anna Pichała kolejny raz pomyliła się w swoich przypuszczeniach. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku kilkukrotnie wieszczyła, że przychodnia medyczna w Trzebnicach nie powstanie. Jak bardzo minęła się z rzeczywistością? W poniedziałek czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku burmistrz Tomasz Kulczyński przyjechał do Trzebnic, aby obejrzeć na własne oczy, w jakich warunkach będą leczeni mieszkańcy naszej gminy. W tym miejscu znajdować się będą gabinety internistyczny, położnej, pielęgniarki środowiskowej, zabiegowy, stomatologiczny, szczepień i dzieci zdrowych, a także rejestracja, pomieszczenia pomocnicze oraz kotłownia.
Oczywiście otwieramy przychodnię w możliwie najszybszym czasie. Dzisiaj tak naprawdę e, przedotwarciowe rozeznanie, czy aby wszystko jest wykonane w sposób perfekcyjny. E, trudno to powiedzieć, ale jest nawet lepiej. Jestem bardzo zadowolony z wykonawcy, ponieważ jest ta przychodnia zbudowana naprawdę, naprawdę w wysokim poziomie. Wszelkie nowości technologiczne, beton architektoniczny przy wejściu, no po prostu creme de la creme, jeżeli chodzi o inwestycje w naszej gminie i to pokazuje tak naprawdę, jak będą wyglądały wszystkie przyszłe inwestycje, a przed nami jeszcze ich sporo.
Mieszkańcy bardzo czekają, kiedy będzie otwarcie naszej przychodni. Były takie zdarzenia, że opozycja przyjeżdżała na naszą wioskę i skandowała, że nie będzie tej przychodni. Minęło pół roku, a przychodnię mamy, stoi piękna przychodnia i będzie służyła mieszkańcom naszej miejscowości, nie tylko miejscowościom ościennym. To takie nasze Trzebnice, takie nasze drugie małe centrum, gdzie dookoła mamy miejscowości Brunów, Żabice, Ogrodziska, Michałów, gdzie mieszkańcy będą mogli korzystać z naszej przychodni.
Dziękujemy, że taka inwestycja powstała. Dzięki burmistrzowi i radnym mogliśmy wspólnie zadziałać i zrobić coś dla mieszkańców.
Bardzo przyjemnie patrzeć, kiedy kolejna inwestycja w Chocianowie e, rośnie w siłę. E, wielkie ukłony dla burmistrza, bo naprawdę to niełatwa, niełatwa, niełatwy orzech do zgryzienia inwestować i realizować przede wszystkim inwestycje, szczególnie w czasie pandemii, kiedy wiadomo, że rynek budowlany tak naprawdę nikt nie wiedział, jak się zachowa, nie wiadomo było, czy, czy ta oferta zostanie zrealizowana. Udało się. Mamy dzisiaj już za sobą piękną przychodnię w Trzebnicach, także kolejny punkt programu wyborczego można uznać za praktycznie zrealizowany, wkrótce otwarcie. I trzymam kciuki za kolejne inwestycje.
To kolejna zrealizowana obietnica wyborcza Tomasza Kulczyńskiego. Mieszkańcy Trzebnic oraz okolicznych miejscowości jak Ogrodzisko, Żabice, Brunów i Chocianowiec będą mogli odwiedzić swoich lekarzy w godnych warunkach. Budynek został przystosowany zarówno dla pacjentów chorych, jak i zdrowych.